Laudetur. Długo czekaliśmy, ale muszę Państwu powiedzieć, że z tego wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej bardzo się cieszę, bo do tej pory mieliśmy wyrok E T P C, który stwierdzał, Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, który stwierdzał, że Trybunał Kulinarny, czy też Trybunał Niekonstytucyjny, jak to nazywa pani Siedlecka, nie jest niezawisłym, bezstronnym, powołanym prawidłową ustawą sądem w rozumieniu prawa. No, to samo stwierdzał stary Trybunał Konstytucyjny w tych orzeczeniach, których rząd Szydło nie opublikował. Ale wreszcie mamy pełne orzeczenie T S U E, w tym już takim mocnym składzie, które stwierdza, że Trybunał Konstytucyjny, kulinarny obecny, no nie, już Przyłębska poszła, więc nie kulinarny, nie Trybunał Konstytucyjny, nie jest sądem w rozumieniu prawa Unii Europejskiej, ale uwaga, i prawa polskiego, bo ja zaraz powiem, ulubiony myk prawaków i wszelkiego rodzaju suwerenistów, za którymi czuć oddech ruskich trolli, jest taki, że to prawo Unii Europejskiej to jest jakoś sprzeczne z polskim prawem. Więc pokażcie mi, gdzie jest sprzeczne. Polska konstytucja, konstytucja, którą rzekomo ma naruszać prawo Unii Europejskiej i zmuszać do swojego pierwszeństwa. Mówi o prawie do bezstronnego, niezawisłego, ustanowionego ustawą, działającego w granicach prawa i niezależnego od władzy wykonawczej sądu. To mówi, uwaga, polska konstytucja, trakt T U E, Traktat o Unii Europejskiej, czyli Karta Praw Podstawowych. To samo wynika z regulacji T F U E, Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, jak i Europej-, jak i Konwencji Praw Człowieka Strasburskiej. Dzisiaj Karty Praw Podstawowych. Tu nie ma żadnej sprzeczności. Trybunał konkretnie zarzucił powołanie trzech dublerów, złamanie prawa tu, złamanie prawa przy powołaniu prezes Trybunału Kulinarnego, pardon, no bo to była prezeska wybitnie kulinarna. Tu nawet już się nie odnosił do kwestii wieku powoływanych sędziów, tak jak Pawłowicz, czyli tych drobniejszych zarzutów, ale stwierdził, że nie jest to sąd ani bezstronny, ani niezawisły, niezależny od władzy wykonawczej, ani prawidłowo powołany ustawą. Suwereniści mówią tak, a za nimi ruscy trolle, że przecież ta straszliwa Unia odbiera nam suwerenność, odbiera resztki suwerenności, że Unia nie ma kompetencji, to i wódz Jarosław Kaczyński już powiedział, w zakresie organizacji, struktury organizacyjnej polskich sądów. I to prawda, nie ma. Natomiast ma kompetencje w zakresie tego, że państwo członkowskie zapewnia prawo do sądu niezawisłego, bezstronnego, niezależnego i oddzielonego od władzy wykonawczej, prawidłowo, prawnie umocowanego ustawą. To samo rzecze polska konstytucja, traktat unijny, jak już mówiłem, Europejska Konwencja Praw Człowieka. Wszystkie te sprawy zostały zgwałcone przez PiS. Dublerzy, Przyłębska, prezesura Przyłębskiej. No jednak bądźmy szczerzy, no ośmieszenie Trybunału w jego wersji aktualnej z Godzillą, jak nazywają Święczkowskiego. Ośm- ośmieszenie i zniszczenie. To się Kaczyńskiemu akurat udało w stu procentach. Teraz konieczny jest reset konstytucyjny, moim zdaniem, czyli powołanie nowego Trybunału, najlepiej przyjęcie zasady wyboru sędziów. Przecież to de facto jest, de facto, tak się nazywa, trzecia izba parlamentu, no bo decyduje, czy prawo będzie funkcjonować w obiegu, czy zostanie zderogowane z uwagi na sprzeczność z prawem wyższego rzędu. Dobry byłby wybór większością trzech piątych czy dwóch trzecich. Przy Batyrze nie ma na to żadnych szans. To wiedzą Państwo i wiemy, ale ja wam powiem. Pod sam koniec komuny, zdychającej komuny, zaproszono mnie na koncert w Piwnicy pod Baranami, którą bardzo lubiłem, która nic a nic się nie zestarzała. Nic a nic się nie zestarzała. I tam Piotr Skrzynecki na koniec, po bardzo fajnym występie w sali kongresowej powiedział, posłuchajcie, tyle rzeczy przeminęło. Stalin, Chruszczow, przeminie i Jaruzelski. Ja wam powiem tak, przeminie i Batyr. I, bo to nawet dziś bliska mi osoba powiedziała, że ten fatalizm, ten strach, że PiS wróci w dwudziestym siódmym. Ja powiem tak, na razie to koalicja bardzo ładnie wyszła. Jeżeli ma trzydzieści pięć, do trzydziestu ośmiu nie jest daleko. Rozpad PiSu wydaje się postępować, ewentualne mnożenie prawicowych partii. Nie wpadajmy przede wszystkim w fatalizm. Jest szansa i na sensowny parlament, na wszystko jest szansa, tylko nie wpadajmy w jakiś idiotyczny fatalizm. A ten niesąd, to zniszczenie Trybunału Konstytucyjnego przez pisowców, ja wiem, ja wiem, zaraz będą mi pisać, że zaczęła ta Platforma Obywatelska, obsadzając stanowiska jeszcze przed zakończeniem kadencji sędziów. Tak, nie powinni tego robić, było to głupie, było to idiotyczne, wszystko się zgadza i dało pretekst PiSowi. Ale, mimo, ale przecież to jeszcze Trybunał Konstytucyjny chyba w szesnastym roku stwierdził, że to obsadzenie stanowisk sędziów przed końcem ich kadencji było niekonstytucyjne, bo my byliśmy w stanie się do tego przyznać. PiS nie będzie w stanie się przyznać do zbrodni, zabójstwa czy zgwałcenia, nawet jeżeli zostanie złapany z ręką i z nożem, czy nie powiem już z czymś, w zgwałconej kobiecie, żeby użyć mocnych porównań. Oni nigdy nie, przecież nie popełniają błędów. Taka jest różnica. My popełniamy. Merkel popełniła straszliwe błędy. Na przykład ja to mogę powiedzieć. Wielu intelektualistów liberalnych nie miało racji co do granicy białoruskiej, co do sposobu traktowania uchodźców, bo trzeba ich won i myk przez ten, tak jak to się robi. Ja to mówię, znaczy akurat ja to mówiłem od początku, ktoś, kto słuchał Stwora i tak dalej, może jeszcze z tańczący z koncertiną i uśmiechnięta koncertina. Więc tak, to popełniła idiotyczny błąd, który dał pretekst. Tym niemniej PiS Trybunał wydrążył, zniszczył, ośmieszył i pozbawił całkowicie autorytetu. Konieczny jest reset. I ten reset się dokona. Bądźmy umiarkowanymi optymistami w granicach prawa. <laughs> Ramen.